Televisa presenta. Pewien utalentowany poeta odkrył taką prawdę. Źli ludzie mogą ściąć wszystkie kwiaty, ale i tak nie powstrzymają wiosny. Ostatniej nocy... Nie powiesz mu? Nie. W nocy po imprezie... Tak? Luka i ja... No wiesz... Nie wiem. Byliśmy ze sobą. Co? Tak. Razem? Tak. Mam ci to wyjaśnić? Słyszałam, że ten pierwszy raz powinien być z kimś starszym, kto będzie wiedział, jak zadowolić kobietę. A nie z chłoptasiem, który nie ma o niczym pojęcia. Jestem szczęśliwa. Tylko proszę cię, nikomu o tym nie mów. Wiem, że to poważna sprawa. Jesteś moim przyjacielem. Miguel już nic dla mnie nie znaczy. Jasne. Czas na mnie. Tylko nikomu nie mów. Skądże jestem szczęśliwa? Gratuluję. Co powiedziała? Santos, co ci powiedziała? Przedtem buffet prowadziła ciocia Mayra, ale pojechała z moją siostrzyczką na wakacje Będę za nią bardzo tęsknić, ale mam nadzieję, że szybko wróci Widzę, że bufet jest w dobrych rękach Dziękuję, kochanie Jesteś z piątej klasy? Tak. Dyrektor rozmawia z twoimi kolegami. Pospiesz się. Wielkie dzięki. To ja ci dziękuję. Jesteś bardzo miła. Przepraszam. Szukałam cię. Gdzie byłeś? Biegnę do klasy, bo Gandhi na nas czeka. Nie mam czasu. Właśnie widziałam, jak wychodził. Co znaczą te akta w twojej szufladzie? Lepiej powiedz, czemu grzebiesz w moich rzeczach. Tak się nie robi. Nie zmieniaj tematu. Źle zrobiłam, przyznaję. Wybaczysz mi? Teraz mów. Dobrze, tylko się nie wygadaj. Obiecujesz? Tak. Miałam mały problem z prawem. Co? Ty? Co to za krzyki? Coś się stało? Nie. Wszystko gra? Tak, dziękujemy. Na razie. W razie czego wołajcie. Dziękujemy. Ciszej. Miałam sprawę w sądzie. Dlatego nie chcę, żeby ktokolwiek o tym wiedział. Nawet ciocia Majra i rodzice wiedzą tylko moje przyjaciółki. Które? Roberta i Jose. Ale nic im nie mów. Błagam cię. Co jest? Nie mogę w to uwierzyć. Musisz zaspokoić moją ciekawość. Co się stało? Zamknęliście? Przecież jestem tutaj, nie w areszcie. Nie mam teraz czasu. Odpowiedziałem ci i nie powiem nic więcej. co jest być przestępcą? Nie mów nikomu. Zaczekaj. występują Zbuntowani. Odcinek 392 dziewięćdziesiąty you kom Twojego nosja. By nic. Powiedziała coś o tym głupim luce, nie, ale jak chcesz, wypytam ją jeszcze raz. Jak się dowiem, że Mia z nim chodzi, Miguel, nie przesadzaj. Może wydał jej się interesujący to wszystko. Jeśli spotyka się z tym głupkiem, zabij go. Miguel zabije. Uspokój się, bo będziesz potrzebował adwokata. Nawet mi o nich nie wspominaj. Diestro. Diestro. is all. Twój urlop się skończył. Musisz się tu stawić jutro rano, bo wszystko się sypie. Piątoklasiści wrócili z plaży i z każdą chwilą robi się coraz gorzej. Conniecs, vollego. Vród, por favor. Y odbieraj telefon. Así es que. No más días, por favor. Ya te lo dejé en todos los idiomas. O sea, regresa, por favor. Y contesta a tus llamadas. Pero yo sé que en el fondo de secret soy. Santos. ¿Santos? ¿Cómo estás? Jasne. Mia? Mia. Uf, tak? Twoje słowa mnie zszokowały. A dlaczego? Trudno mi uwierzyć, że. jest. co? Spałaś z Luką Myślałem, że kochasz Miguela. Nie kłamałeś? Skądże? Cudownie się bawiła. Myślałem, że go kochasz. Miguel? Tak. To była szczenięca miłość, którą sobie tylko wymyśliłam. Luka jest starszy i bardziej doświadczony. Dzięki niemu zrozumiałam, że o to mi chodzi, a nie o jakieś głupoty. Zazdroszczę Ci, że tak szybko potrafisz zapomnieć o ukochanym. Mnie się to nie udaje. Czasem miłość jest niemożliwa. Tak się dzieje, kiedy zdajemy sobie sprawę, że nasze uczucie było bez znaczenia. Może i tak. Ja ciągle myślę tylko o Lupicie. Jest mi bardzo ciężko. To nie tak. Pojawia się ktoś inny i odkrywa, że to on jest twoim szczęściem. Nie rozumiesz. mnie. O raczej ty mnie. Cudów nie ma.